Co może lepiej świadczyć o jednostce napędowej niż fakt, że po latach staje się ona poszukiwana i swapowana do ciekawych projektów? Może jeszcze tylko argument, że z łatwością znosi ona drastyczne podnoszenie mocy i jest dostępna na rynku w przystępnej cenie. W tym zestawieniu przygotowałem dla Was 10 silników, które niegdyś były bardzo popularne, a dziś stają się coraz droższe i poszukiwane zarówno w autach stających się klasykami, jak i w nietuzinkowych projektach. Ten odcinek powstał przy wsparciu firmy Autoklinika Piotrowice, która oferuje profesjonalną i kompleksową regenerację filtrów DPF. Oprócz fachowej obsługi możecie w tym przypadku liczyć również na atrakcyjne ceny i szybki czas realizacji, a dodatkowo na hasło KONESER out dostaniecie 20% rabatu na czyszczenie pierwszego filtra DPF. Chłopaki z Autokliniki przygotowali też specjalną ofertę współpracy dla warsztatów samochodowych. Zachęcam więc do kontaktu, który zostawiam w opisie tego filmu. Miejsce 10. M113 od Mercedesa. Czasy, gdy silniki Mercedesa były wzorami trwałości, już zdecydowanie minęły. Jednak silniki serii M113 należą jeszcze do tych, z których marka może być zdecydowanie dumna. Jednostka debiutowała w roku 97 jako odmiana o pojemności 4,3 litra trafiła do takich aut jak klasa E W210, do SUV-a ML oraz modelu CLK C208. Napędzała też sportową odmianę AMG C-klasy W202. Silnik słynie ze swojej trwałości oraz dość umiarkowanego jak na V8 zużycia paliwa. Zarówno blok, jak i głowica wykonane są z aluminium, a w tej drugiej pracują 24 zawory. Rozrząd jest realizowany za pomocą trwałego łańcucha. Producent przyłożył się przy projektowaniu i wykonaniu tej jednostki, używając świetnych materiałów, co przełożyło się na jego trwałość. W 1999 roku do rodziny M113 dołączyła nowa rozwiercona jednostka, której pojemność podniesiono do całych 5 litrów, a moc wzrosła z 279 koni i 400 Nm momentu do 306 koni i 460 Nm momentu. Silnik trafił pod maskę kolejnych modeli spod znaku gwiazdy, takich jak klasa G, R, CLS oraz SL. Był też jeden przypadek, gdzie tą udaną V8 można było seryjnie spotkać pod maską innego producenta. Mowa tutaj o dość orientalnej limuzynie koreańskiego SsangYonga, a mianowicie modelu Chairman, pod którego maską tą jednostkę montowano aż do 2017 roku. W gamie Mercedesa silnik utrzymał się do roku 2008, w którym to ostatnie sztuki powędrowały do modelu ML W164. To głównie z tego powodu, że był on bardzo powszechny w swoich czasach, jest on dziś chyba najtańszą i najlepszą alternatywą przy poszukiwaniu mocnej V8 do swojego projektu. Można go kupić względnie tanio, a zaplecze części jest jeszcze bardzo duże. Dlatego M113 ląduje dość często pod maską driftowozów, ciekawych projektów terenówek, ale też mocnych streetcarów. V8 Mercedesa znalazła się nie bez przyczyny w tym zestawieniu. Ma ona wiele zalet, ale głównymi są udana konstrukcja i niska cena. Piękne brzmienie 8 cylindrów w układzie V jest tutaj tylko wisienką na torcie. Jeśli planujecie wpakowanie do swojego wozu V8, to zdecydowanie warto zainteresować się motorami serii M113.
Miejsce dziewiąte. 1.9 TDI od Volkswagena. Motor, który w znacznym stopniu przyczynił się do zbudowania pozycji Volkswagena w Polsce i Europie. Jednostka debiutowała w 1991 roku w modelu Audi 80 i w produkcji z mniejszymi lub większymi zmianami pozostała niemal 20 lat. Występowała w niezliczonej ilości modeli przez Golfy, Passaty, A4, A6, Ibizy, Alhambry, aż nawet po Forda Galaxy. Co sprawiło, że ten silnik stał się tak kultowy? Przede wszystkim jego bezawaryjność, elastyczność i bardzo niskie zużycie paliwa. Sama konstrukcja tego motoru była dość prosta. 4 cylindry, 8 zaworów, rozrząd na pasku zębatym i tradycyjna pompa w układzie wtryskowym. Do tego turbosprężarka, która w zależności od mocy mogła mieć zmienną geometrię lub nie. Co ciekawe, jednostki te już po opuszczeniu fabryki legitymowały się o kilkanaście procent większą mocą niż ta deklarowana przez producenta, która wynosiła od 90 do 150 koni. Bez żadnego problemu czy ryzyka można też zwiększać moc, nie ingerując w ogóle w mechanikę silnika. Przez 20 lat powstało ponad 40 różnych wersji tej jednostki, lecz największą zmianą było zastąpienie pod koniec lat 90. tradycyjnej pompy paliwa pompowtryskiwaczami. Był to zabieg dość niestandardowy, ponieważ większość producentów samochodów przechodziło w tym czasie na układ Common Rail. Zmiana ta zaowocowała znacznym wzrostem momentu obrotowego i tak, najmocniejsza seryjna jednostka 1.9 TDI rozwijała 160 koni mocy i 330 N momentu. Co ciekawe, dostępnego już przy 1900 obrotach. Na dodatek nie ucierpiało na tym wszystkim spalanie, które nadal mogło schodzić nawet w granice 5 litrów na 100 km. Znawcy tematu cenią jednak najbardziej wersję z tradycyjną pompą paliwa, ponieważ wprowadzane stopniowo po 2000 roku zmiany konstrukcyjne czyniły ten motor coraz bardziej awaryjnym. Dobrze przygotowany silnik 1.9 TDI może generować moce powyżej 300 koni i 500 N momentu i jest on wykorzystywany nawet w wyścigach równoległych. Gdzie najczęściej ląduje 1.9 TDI? Tutaj zapewne nie będzie zaskoczeniem, jeśli powiem, że grupa VAG jest największym odbiorcą. Silnik ten bardzo często można spotkać w Golfach jedynkach i dwójkach, a także w transporterach T3. Jednak nie tylko rodzima marka chętnie adoptowała ten motor. Jest on też częstym wyborem offroadowców i tak spotkać go można w mniejszych terenówkach, takich jak Samuraj, Vitara, Łada Niwa, a nawet w Jeepach Cherokee XJ. Atutami silnika poza jego żywotnością i odpornością są również jego cena i dostępność. Dużym plusem jest również dostępność części zamiennych, których na rynku jest wciąż mnóstwo. Tak więc możemy być pewni, że silnik 1.9 TDI długo jeszcze nie zniknie z motoryzacyjnej mapy Polski. Miejsce ósme. Seria RB od Nissana. Pisząc to zestawienie, nie można pominąć silników Nissana z rodziny RB.
Celowo nie umieszczam tutaj tylko jednej jednostki, bo praktycznie wszystkie silniki z tej serii warte są zainteresowania, szykując jakiś ciekawy projekcik wozu z Japonii. Seria RB powstała w połowie lat 80. i była stopniowo rozwijana przez koncern Nissana aż do 2004 roku. Motory z tej serii to rzędowe szóstki o pojemnościach od 2 do 3 litrów, występujące w odmianach wolnossących i turbodoładowanych. Charakteryzowały się one żeliwnym blokiem o bardzo dużej wytrzymałości oraz aluminiową głowicą, do której z czasem włożono dwa wałki rozrządu i po 4 zawory na cylinder. Początkowo jednostka miewała problem z pompą oleju, lecz problem ten dość szybko wyeliminowano. Oprócz tej jednej wpadki silnik uchodzi za bardzo wytrzymały i podatny na modyfikacje. Na szczycie całej rodziny RB stoi motor o oznaczeniu RB26D, zaprojektowany specjalnie dla najmocniejszej wersji Skyline'a GTR R32. Jest to jednostka wręcz wyczynowa, stworzona do wyścigów, w których niejednokrotnie udowodniała swoją wyższość nad innymi. Dodatkowo silnik bardzo lubi obroty i niesamowicie brzmi. To właśnie ten motor natchnął inżynierów Toyoty do stworzenia kultowego 2JZ. Seryjnie rozwijał on od 280 do 320 koni mocy, lecz fabryczny słupek jest w stanie spokojnie znieść moce rzędu 700 koni. Niestety, silnik ten był dość rzadki, więc jego podaż jest bardzo mała, co przekłada się bezpośrednio na jego astronomiczną cenę. Jako ciekawostkę dodam, że koncern Nissan wznowił w 2017 roku produkcję tego kultowego motoru i dziś, jeśli tylko dysponujemy odpowiednimi środkami, to nie jesteśmy skazani na poszukiwanie na rynku wtórnym, bo możemy zakupić sobie całkowicie nowy piec. Znacznie tańszym i niewiele gorszym odpowiednikiem stał się RB25D Neo, który mimo sporo niższej ceny na rynku wtórnym również może pochwalić się sporą podatnością na podnoszenie mocy. Seryjne słupki przyjmują moce rzędu 500 koni i to właśnie ten motor stał się najczęstszym swapem silnika ze stajni Nissana w naszym kraju. Każdy posiadacz 200 SX-a z 1.8 turbo prędzej czy później będzie przeglądał fora, interesując się swapem na ten właśnie motor. Miejsce siódme, 1.8 turbo od Volkswagena. To jest chyba ostatni tak udany benzynowy silnik koncernu z Wolfsburga. Silnik 1.8 turbo debiutował w 1994 roku w modelu A4. To właśnie inżynierowie Audi mieli dużo do powiedzenia przy projektowaniu tej jednostki napędowej, która z założenia miała być nowoczesna, lecz prosta w obsłudze i dynamiczna. Warto tutaj wspomnieć, że w głowicy tego motoru pracuje aż 5 zaworów na cylinder. Strzałem w dyszkę inżynierów było zastosowanie turbosprężarki, dzięki której silnik rozwijał spory jak na benzynę moment obrotowy, odpowiadający za elastyczność przy zachowaniu jednocześnie umiarkowanego zapotrzebowania na paliwo.
Na rynku można spotkać różne warianty mocy, od 150 koni i 220 N do nawet 225 koni i 280 N momentu. Najmocniejsze odmiany trafiały do napędu m.in. Audi S3 pierwszej generacji czy topowych odmian Audi TT. Jednak istniała jeszcze mocniejsza seryjna odmiana tej jednostki, rozwijająca aż 240 koni i 320 N momentu. Była ona wkładana do limitowanej wersji Audi TT Coupe Quattro Sport. Silnik 1.8 Turbo trafiał do wielu modeli marki Volkswagena, jak na przykład Golfy, Passaty, Sharany czy New Beetle, ale także do wielu modeli Audi, Skody i Seata. Dlatego na rynku jest on dostępny w bardzo przystępnej cenie, a części do niego można kupić w każdej hurtowni motoryzacyjnej. Kompletny swap można wyrwać już za 2000 zł. Motor ma jeszcze jedną wielką zaletę. Jest bardzo podatny na modyfikacje, a uzyskanie mocy rzędu 300 koni nie jest wcale trudne i kosztowne. Oczywiście istnieją projekty, które rozwijają dużo większe moce z tej jednostki, jednak wymaga to już większej ingerencji w mechanikę. Do czego 1.8 Turbo jest najczęściej swapowany? Na pewno Golfy pierwszej i drugiej generacji, Jetty, Audi 80 oraz wszelkiej maści starsze modele grupy Waga. Co ciekawe, silnik często można spotkać w Mazdzie RX-8, gdzie jest wkładany zamiast oryginalnego Wankla. W tym aucie sprawdza się on bardzo dobrze, bo pomimo tego, że jest cięższy niż oryginał, to generuje podobną lub większą moc przy dużo większej wytrzymałości. Co ciekawe, w Polsce można spotkać też projekty, gdzie motor ten wkładany jest do E36 czy E46 i dość srogo upalany. Jeśli szukacie lekkiego i mocnego motoru do swojego projektu, który w dodatku nie będzie kosztował kroci, to motor 1.8 Turbo może być idealnym wyborem. Miejsce szóste. OM606 od Mercedesa. Na miejscu szóstym melduje się kolejna jednostka Mercedesa, lecz tym razem jest ona napędzana dieselkiem. Milion kilometrów przebiegu bez remontu? Żaden problem. Motor OM606 to 3-litrowa rzędowa jednostka, która debiutowała na rynku w 1993 roku i w produkcji utrzymała się do 2001. Była ona dostępna w wersji wolnosącej oraz turbodoładowanej. To właśnie na tej drugiej się tutaj skupimy, ponieważ wersja z turbosprężarką dzięki absurdalnemu wręcz potencjałowi do tuningu jest często swapowana do przeróżnych projektów. Oryginalnie silnik montowany był do większych modeli Mercedesa, jak klasa E W124 i W210, klasa S W140 czy terenowa G-klasa. Jednostka fabrycznie rozwijała 177 koni mocy i 330 Nm momentu. Posiada ona trwały dwurzędowy łańcuch rozrządu, a w jej aluminiowej głowicy pracują po 4 zawory na cylinder. Blok został tutaj wykonany z żeliwa. Silnik pozbawiony jest takich nowinek jak DPF czy chociażby dwumasowe koło zamachowe. Co ważniejsze, jest całkowicie wolny od jakichkolwiek wad produkcyjnych i materiałowych. I to między innymi dlatego, ale głównie przez legendarną trwałość i odporność na podnoszenie mocy, motor ten często ląduje pod maską dużych terenówek, jak na przykład Nissan Patrol. Silnik ma jeszcze jedną ważną cechę, która w offroadzie jest nie do przecenienia. Początkowo wychodził on z mechaniczną pompą wtryskową, więc elektronika jest tutaj ograniczona do minimum, co w trudnych warunkach i przeprawach przez głęboką wodę jest nieocenionym atutem.
Istnieje wiele projektów, gdzie z tej jednostki krzesano moce w okolicach 500 koni, a to zdecydowanie nie jest kres ich możliwości. Fakt, że również drifterzy zainteresowali się możliwościami tego turbodiesla, z pewnością potwierdza słuszność umieszczenia go w tym zestawieniu. Także w tej dziedzinie motorsportu rzędowa szóstka Mercedesa sprawuje się wyśmienicie. No dobra, wszystko pięknie, ładnie, ale jakieś wady pewnie też się znajdą. Tak prawdę mówiąc, to poza sporym apetytem na paliwo, silnik praktycznie nie ma wad. Kompletny motor można już kupić w granicach 6-7 tysięcy złotych. Jego obsługa jest dość prosta, a na rynku jest jeszcze sporo dostępnych części, dlatego jest on fajną opcją nie tylko dla mocnych terenówek. Jedno jest pewne, takich motorów w dzisiejszych czasach już się nie produkuje. Miejsce piąte. LS od General Motors. To jeden z najczęściej swapowanych silników na świecie. Na miejscu piątym tego zestawienia ląduje już prawdziwa legenda, czyli V8 od Chevroleta z oznaczeniem LS. Pierwszy silnik tej serii debiutował w 1997 roku wraz z piątym wcieleniem sportowej Corvetty, w której to z pojemności 5,7 litra rozwijał 350 koni i prawie 500 Nm momentu. To, co wyróżnia go spośród innych motorów, to jego archaiczna konstrukcja i względnie niska masa. Rozrząd OHV i tylko dwa zawory na cylinder. Blok i głowicę wykonano tutaj z aluminium, dzięki czemu silnik oprócz niskiej masy jest też dość kompaktowy, jeśli chodzi o rozmiary. Brak nowoczesnych technologii sprawia, że jednostka jest mega żywotna i podatna na tuning, a ponadto łatwa w serwisach i naprawach, za co pośrednio odpowiada jej modularna budowa. To wszystko oraz fakt, że była ona szeroko stosowana w różnych rodzajach samochodów, jak na przykład Camaro, Trans Am, Cadillac Escalade, Hummer H2, Saab 9-7X Aero, czy nawet lekki helikopter Vertical Hummingbird, sprawia, że jest on jednym z najczęściej wybieranych silników do swapów na świecie i to niezależnie, czy jest to driftowóz, terenówka, wóz do dragów, czy po prostu uliczny wojownik. Splendoru dodaje mu także fakt, iż jednostki LS są wykorzystywane jako podstawa w wyścigach NASCAR.
Get into turn three, which direction to go? Where do you go?
Silniki serii LS utrzymały się w produkcji do 2013 roku, kiedy to wprowadzono nową serię oszczędniejszych i bardziej zaawansowanych technicznie motorów oznaczoną kodem LT. Zmieniając silnik na LS-a, oprócz dużej mocy, pięknego dźwięku i wytrzymałości, możemy liczyć na dobre zaopatrzenie w części zamienne. Bez problemu można kupić adaptery potrzebne do wpakowania go do np. BMW, Nissana czy nawet Mazdy. Niestety, pomimo dużej popularności i wręcz śmiesznej wartości za oceanem, na rynku europejskim za zdrowego LS-a trzeba zapłacić minimum 20 tysięcy złotych. Jeśli planujemy wyciskać z tej jednostki moce rzędu 800 koni, co oczywiście jest możliwe, to musimy przygotować się do ingerencji w mechanikę, ponieważ seryjne tłoki znoszą moce w granicach do 600 koni, powyżej lubią już pękać. Jednak na to też jest rada, gdyż istnieje wiele tuningowych firm specjalizujących się w produkcji części do tej V8. Podsumowując, pomimo dość sporej ceny, motory serii LS ciągle są jednymi z najlepszych i najprostszych V8 na rynku. Do tego idealnie nadają się do tuningu. Jednym słowem LS-y stały się już kultowe i zapewne tańsze nie będą. Miejsce czwarte.
M57 od BMW. Ten silnik znają zapewne wszyscy fani terenwizji. Wszak istnieją w Polsce firmy zajmujące się tylko i wyłącznie wkładaniem tego motoru do terenówek. Jednostka M57 debiutowała na rynku w 1998 roku, zastępując starszego TDS-a, który miewał swoje problemy. Od razu zyskała ona uznanie, zdobywając 4 razy z rzędu tytuł silnika roku. Jednak to po latach tak naprawdę można ze stuprocentową pewnością stwierdzić, że tytuły te były jak najbardziej uzasadnione. Trzylitrowa rzędowa szóstka wykorzystywała nowoczesny jak na tamte czasy układ Common Rail, którego zastosowanie wyszło zdecydowanie na plus w trwałości i kulturze pracy samego motoru. Blok silnika wykonany jest z żeliwa, przez co jest bardzo odporny na odkształcenia. Aluminiowa głowica, turbo ze zmienną geometrią oraz bardzo trwały rozrząd realizowany przez łańcuch okazały się przepisem na sukces dla koncernu BMW. Początkowe wersje mogły poszczycić się mocą 184 konie i 390 Nm momentu, lecz z biegiem lat modernizowano jednostki, cały czas zwiększając ich moc, by ostatecznie w wersji M57N2 wycisnąć z niej 286 koni i 580 Nm momentu. Co ciekawe, koncern BMW nie ograniczył się tylko do zastosowania silnika w większych i cięższych autach, wsadzając tego potwora do większości swoich modeli poprzez serię 7, serię 5, na kompaktowej serii 3 E46 kończąc. I to właśnie z tym motorem pod maską, po małych modyfikacjach oprogramowania, zwykłe cywilne E46 może przyspieszać lepiej niż flagowe M3 z tych samych lat produkcji. To właśnie potencjał ukryty w tym motorze przyczynił się do kultu oraz tak powszechnego przeszczepienia tej jednostki do innych wozów. Z seryjnego silnika można bez problemu wyciskać moce rzędu 300 koni i 600 N, a przy większej ingerencji w turbo i układ wtryskowy można osiągać moce podchodzące pod 500 koni i 1000 Nm momentu. Jest to jedna z niewielu jednostek generujących wysoką moc przy jednocześnie bardzo niewielkim zapotrzebowaniu na paliwo. Seryjny E46 z tym silnikiem jest w stanie na trasie zejść ze zużyciem paliwa do granic 5 litrów na 100 km. Oczywiście im cięższe auto i im większa moc, tym większe spalanie, ale i tak jest to motor, który pod tym względem plasuje się w samej czołówce. Oczywiście silnik ma też kilka wad, jak na przykład urywające się klapy w kolektorze dolotowym. Jednak usterka jest już na tyle znana, że większość jednostek jest już pozbawiona tego ustrojstwa. Motory z serii M57 najczęściej wykorzystywane są w terenówkach, ale nie brakuje również projektów driftowozów z tą jednostką, czy po prostu ciekawych zabawek dla dużych chłopców. Tak więc M57 zasłużenie ląduje na czwartym miejscu tego zestawienia. Dla wielu jest to najlepszy nowoczesny diesel w historii motoryzacji, a do tego ciągle można kupić go za nieduże pieniądze. Druga strona medalu jest taka, że większość tych silników jest już mocno zmęczona życiem, lecz to nadal jeden z najciekawszych, mocnych diesli z potencjałem na rynku. Przed nami już tylko podium, więc jeśli wciąż tu jesteś, zostaw suba i kliknij lajka, a będzie mi niezmiernie miło. I jedziemy dalej. Miejsce trzecie. Seria K od Hondy.
Honda od zawsze słynęła ze swoich wysokoobrotowych silników benzynowych, a wszystko, co miała najlepsze, zamknęła na początku nowego tysiąclecia w owianej już legendą serii K, która do produkcji weszła w 2001 roku. Inżynierowie z kraju kwitnącej wiśni skonstruowali czterocylindrowy motor, który korzystał ze wszystkich dobrodziejstw, jakie już wcześniej udało się Hondzie wymyślić, oraz unowocześniono pewne elementy, które były przestarzałe. Najważniejszymi zmianami było zastąpienie aparatu zapłonowego systemem cewek oraz wprowadzenie do rozrządu trwałego łańcucha. Znany system VTEC został wzbogacony o system zmiennej fazy rozrządu na wałku ssącym, przez co motor stał się elastyczniejszy i zmniejszono tym samym zapotrzebowanie na paliwo. Po latach okazało się, że motor jest konstrukcją bardzo udaną i pancerną, a dodatkowo świetnie radzi sobie ze zwiększaniem mocy. Warto tu wspomnieć, że to właśnie z silnika Hondy doładowanego kompresorem korzysta kultowy Ariel Atom. Doładowany motor z serii K20 Honda zapakowała też do swojego sportowego Civica Type R w 2015 roku, wyciskając z niego 310 koni i 400 N momentu. Lecz tym razem był on pompowany nie przez kompresor, lecz turbosprężarkę. Świat tuningu szybko zorientował się, że motory serii K, zarówno te o pojemności 2.0, jak i większe 2.4, są bardzo podatne na doładowanie i zaczęto wykorzystywać te jednostki nie tylko w pojazdach z logo Hondy na masce. Seryjne piece są w stanie przyjąć moce rzędu 400 koni. Po modyfikacjach mechanicznych ten potencjał wzrasta nawet do 700 koni, a znane są też przypadki osiągania mocy przekraczających 1000 koni. Silniki serii K mają jeszcze jeden duży atut. Oprócz swojej wytrzymałości są dość lekkie i kompaktowe, dlatego można je upchnąć praktycznie w każdej budzie, a ponadto na rynku jest całe mnóstwo części potrzebnych do ich modyfikacji. Także podaż jest dość spora, więc i cena nie powala na kolana. Jednak jeśli szukacie odpowiedniego motoru do tuningu, to musicie poszperać trochę po forach internetowych, bowiem nie wszystkie wersje silnika K20 są zbudowane tak samo. Znaczy to tylko tyle, że są serie bardziej podatne na tuning oraz takie, z którymi niewiele da się zrobić. Miejsce drugie. Seria M50 od BMW. Silniki serii M50, a w zasadzie również bliźniacze serie M52 oraz M54 są chyba jednymi z najczęściej tuningowanych motorów ostatnich lat w Polsce. Sama seria M50 debiutowała w 90 roku w serii 5 E34, zastępując już trochę przestarzałą konstrukcyjnie serię M20. Charakteryzowała się ona przede wszystkim 24-zaworową aluminiową głowicą, hydrauliczną regulacją zaworów oraz rozrządem napędzanym solidnym łańcuchem, dzięki czemu ta rzędowa szóstka wyróżniała się bezawaryjnością oraz aksamitną pracą. Początkowo motor był dostępny w dwóch pojemnościach 2.0 150 koni oraz 2,5 192 konie, lecz z biegiem lat i zmianą serii wprowadzano nowe wersje pojemnościowe i tak ostatecznie na rynku możemy spotkać motory z pojemnościami 2.0, 2.2, 2,5, 2.8 oraz 3.0. Na bazie silnika M50 zbudowano też motor do amerykańskiej wersji M3 E36, która właśnie sercem różniła się od mocniejszych wersji europejskich.
Sama jednostka uchodziła za bardzo nowoczesną w swoich czasach. Ceniono ją nie tylko za kulturę pracy i moc, ale i rozsądne zapotrzebowanie na paliwo. Do tego wszystkiego doszła jeszcze niezawodność i podatność na modyfikacje i dlatego w dzisiejszych czasach tak wiele osób wybiera właśnie te silniki do tuningu. Silniki serii M były stosowane w szerokiej gamie modeli BMW, poczynając od serii 3 przez serię 5, 7 na X5 kończąc, a jej popularność sprawiła, że wciąż jest ona na rynku dostępna w dobrej kasie. Bez problemu można dostać również części zamienne. Do czego wykorzystywany jest ten motor? No tutaj chyba zaskoczenia nie będzie, jak powiem, że do wszelakiej maści driftów. I to od amatorskich poczynań na seryjnym piecu po profesjonalne zmagania uturbionych wozów na torach. Wszak seryjny piec po uturbieniu jest w stanie przyjąć moce do 400 koni, a po grubszych modach uzyskiwane są nawet absurdalne przyrosty w granicach 1000 koni mechanicznych. Dlatego w niektórych kręgach nazywa się go europejskim JZ-em. Ale równie dobrze jak w drifcie silnik spisuje się na torach wyścigowych. To wszystko powoduje, że motor powoli staje się legendą, tak więc jego wartość też pewnie będzie zwyżkować, ale póki co jego dostępność i cena sprawia, że ląduje on tak wysoko w tym zestawieniu. I ciężko nie wziąć go pod uwagę, szykując jakiś grubszy projekcik wozu z logo śmigła na masce. Miejsce pierwsze. 2JZ od Toyoty. Na szczycie tego zestawienia mógł znaleźć się tylko on. Powstał w czasach prosperity japońskiej gospodarki, czyli ostatnich latach projektowania porządnych jednostek napędowych. Legendarny już 2JZ był odpowiedzią Toyoty na wyczynowy silnik Nissana, zaprojektowany specjalnie do sportowego GTR-a, czyli RB26D. Co ciekawe, 2JZ debiutował nie w sportowej Suprze, z którą tak często jest teraz kojarzony, a w 1991 roku w Toyocie Aristo, czyli japońskim odpowiedniku Lexusa GS300, a dopiero 2 lata później trafił pod maskę sportowego coupé z Japonii. Silniki spotkać można też w takich wozach jak Lexus IS, Toyota Crown, Toyota Chaser oraz Lexus SC. Konstrukcyjnie 2JZ jest 3-litrową rzędową szóstką z bardzo wytrzymałym żeliwnym blokiem i aluminiową głowicą, w której pracują po 4 zawory na cylinder, a rozrząd jest realizowany przez pasek. Na rynku występowały wersje wolnosące, generujące 223 konie i 280 N momentu, a także zdecydowanie droższe i poszukiwane wersje GTE, czyli doładowane dwiema turbosprężarkami, rozwijające 280 koni i 430 N momentu, co jest tak naprawdę tylko ułamkiem ich potencjału. Różnica w cenie nie jest przypadkowa. Wersje z turbo mają dodatkowy natrysk oleju na tłoka, inną budowę samych tłoków oraz przeprojektowaną głowicę, dlatego wolnossaka można już wyrwać za 10 koła, a na wersję z turbo musimy przygotować minimum 30 tysięcy. Ale po zastosowaniu turbo, nawet z wersji wolnossącej, można uzyskać całkiem przyjemne moce. Jeszcze jednym wielkim plusem jest zaplecze części tuningowych. Na całym świecie jest mnóstwo firm specjalizujących się w produkcji części do tego silnika, tak więc przy budowie projektu może ograniczać nas tylko wyobraźnia i portfel. Pomimo rosnących cen, legendarny motor Toyoty nadal jest najczęściej wybieraną jednostką do uzyskiwania dużych mocy i nie ma się co dziwić. Mimo upływu czasu i rozwoju technologii, po dziś dzień żaden koncern nie stworzył silnika, który byłby tak prosty, Tani i podatny na modyfikacje, jak zrobili to Japończycy w latach 90. Pozostaje nam jeszcze tylko mieć nadzieję, że dożyjemy jeszcze takich czasów, gdy producentom bardziej będzie zależało na jakości i prestiżu niż na słupkach w Excelu. Póki co, bierzmy z tego, co zostało nam już dane. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji tego kanału. Napisz w komentarzu, który motor według Ciebie jest najlepszym wyborem na swapa. Wszystkich koneserów motoryzacji zapraszam też na naszą grupę na Facebooku.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.